Jest piątek, 31 grudnia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na wieczór z grami Lotto. Kończy się ostatni dzień 2021 roku. W tym roku w Polsce padło 86 wysokich wygranych w Eurojackpot. Wśród nich znalazła się ta najwyższa w historii gier liczbowych w Polsce. Gracz w powiecie bieruńsko-lędzińskim wygrał ponad 206 milionów złotych. Z taką wygraną można nabrać wiatru w żagle, spełniać marzenia i doświadczać więcej. A jakie liczby padły w dzisiejszym losowaniu Eurojackpot, dowiemy się już za kilka minut. Wczoraj w Lotto padła ostatnia szóstka 2021 roku i to warta ponad 9 345 000 złotych. Szczęśliwy gracz zagrał w Kamiennej Górze. Gratuluję. Kolejne losowanie Lotto już jutro. Tym razem pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie gwarantowane 2 miliony złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto grają Państwo o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Zapraszam już na losowanie Multi Multi. W tej grze, typując 10 liczb z wybraną opcją Plus, można wygrać aż 2,5 miliona złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 3, 38, 34, 37, 60, 21, 46, 53, 56, 27, 35, 71, 40, 4, 47, 22, 5, 31, 61, 80. Liczba 80 jest plusem. Jak co roku piątki w Mini Lotto padały praktycznie w każdym losowaniu. Wczoraj padły 3, każda warta ponad 121 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcom i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 24, 38, 11, 7, 18. 2 miliony złotych można wygrać w Superszansie. Wystarczy aktywować siedmiocyfrowy numer znajdujący się na kuponach wybranych gier Lotto. Oto szczęśliwy numer. 8, 6, 7, 3, 5, 5, 2. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. W kaskadzie główna wygrana to 250 tysięcy złotych. Można ją zdobyć nawet 2 razy dziennie. Warto więc spróbować szczęścia i zagrać. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 12, 11, 8, 2, 14, 21, 18, 4, 13, 16, 24, 22. W Eurojackpot gra się aż w 18 europejskich państwach. Co ważne, wszyscy grający niezależnie od kraju mają taką samą szansę na wygraną, a dziś do wygrania było 45 milionów złotych. Powodzenia!
Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim takie oto liczby: 43, 36, 42, 7, 16 oraz 6, 8. Gratuluję wygranych. Retransmisję losowania będą mogli Państwo obejrzeć na lotto.pl. W Ekstrapensji w zależności od stawki w grze można grać o 5 tysięcy, 10, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4. Kolejno ułożone kule, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 14, 20, 3, 35, 6. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest 1. Czas na ekstra premię, w której wygrać można 100 tysięcy złotych od ręki. Aby wziąć udział w losowaniu, należy dopłacić złotówkę do zakładu Ekstra Pensji. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4. Kolejno ułożone kule, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 16, 23, 35, 24, 13. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest 2. Kolejne losowanie Eurojackpot już za tydzień. Tym razem do wygrania będzie 110 milionów złotych. Warto więc zagrać. A już za 2 godziny powitamy nowy rok. Z tej okazji chciałbym w imieniu swoim oraz totalizatora sportowego życzyć Państwu przede wszystkim zdrowia i radości i oczywiście wielu wygranych w grach Lotto. A na kolejne losowania zapraszam serdecznie jutro w imieniu Marii Zwierzyńskiej. Wspaniałego wieczoru i oczywiście szczęśliwego nowego roku.